Siema. Tu znowu ja, Marcel Gra i witam was w odcinku oznaczonym numerkiem 0 z serii Minecraft Serwerowy Świat. Wiem, że ta seria była zapowiadana dość trochę czasu temu, ale po prostu ten odcinek jest takim odcinkiem wtajemniczającym o to, o co będzie chodziło w całej serii. Czekajcie. Co to jest za portal? Do Netheru? Dobra, nie mogę przejść przez niego. Co ja? Aha, tak, no tak. O co będzie chodziło w całej serii? W całej serii będzie chodziło po prostu o to, żeby... O! Jak ja to lubię. W całej serii będzie po prostu chodziło o to, że... Nie mam pozwolenia. No dobra, dobra, nie przedłużając. W całej serii będzie chodziło o to, że będziemy przedstawiać jakiś serwer i będziemy przy okazji robili serwerowi reklamę. I w opisie zawsze będziecie mieli IP do serwera i po prostu będziemy wykonywać różnorakie zadania, które są związane z tym serwerem. I o to będzie chodziło w całej serii. I tą serię postaram się prowadzić z każdym. Z Pioną, z Melwingiem, z Fidoxem i z wieloma, wieloma innymi. I o to właśnie chodzi w tej całej serii. Mandzio. Uhu! Że po prostu będę dawał IP z danego serwera, na którym nagrywam, i po prostu będę robił serwerowi reklamę i na dodatek będę wykonywał z tego serwera przeróżniakie no kurde, jak to się nazywa? Przeróżniste zadania. No i na razie. No i już chyba was wtajemniczyłem w to wszystko. No i się trzymajcie. Na razie. Pa, pa.